Turnieje prerelease'owe to idealna okazja, żeby zdobyć karty z najnowszego dodatku jeszcze przed premierą. Ja właśnie jestem na rynku we Wrocławiu i wybieram się do Maga Planszowego właśnie na turniej prerelease'owy w dodatku Phantasmal Flames. I to jest relacja z tego wydarzenia. Zapraszam serdecznie do oglądania. I zbliżamy się do sklepu. Świat gier, Mag Planszowy, tak nazywa się sklep. Wchodzimy. O, trafiłem na pana Pokelaba na tym.
Dokładnie, witam serdecznie.
Który raz na pre?
Pierwszy raz, no pierwszy raz vlog, więc zobaczymy też, jak to wyjdzie.
No i będziesz nagrywał?
Tak, taki plan, nie?
Musimy się...
Musi skrosować chyba można teraz, nie?
Tak, znaczy trzeba się skrzyżować obiektywami. <laughs>
Już możemy, nie ma problemu. Dla mnie jak najbardziej.
Skrzyżujmy strumień. Już mam tutaj boksika i ja już zaczynam otwierać. Składamy deck z tego, co jest w prerelease'ie, plus 4 boostery, które są w środku. I teraz tak, ja nawet nie wiem, jaka jest promka, jakie są dostępne promki, a trafiam Ceruledge'a. Ceruledge, który wygląda tak. Atak z jednej energii 220, ale trzeba discardować 4 karty z ręki. Plus jeszcze będą 3 boostery, które właśnie dostałem.
Dziękuję bardzo.
Zarąbiście. No i teraz tak. Ceruledge wymaga bardzo wielu energii. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł na pre, ale możemy spróbować. Stage 1, także nie jest to aż tak ciężko rozstawić. Zobaczmy, co jest jeszcze w tym zestawie poza Ceruledge'em. Lee's Determination bardzo się przyda. Moltres też ok. Retrieval Hilda ok. Ultra Ball Charcadet. Fire Breather do szukania energii. To jest bardzo przydatna rzecz. Dużo Hild. Spoko. Jest drugi Ceruledge. Energy Retrieval. No dobra. Jest tylko ten ognisty zestaw do przywracania sobie energii i tak dalej. Na razie to zostawiam. Trzeba w miarę szybko przejść przez boostery. Mamy pół godziny na złożenie talii. Zatem w miarę szybko przez boostery i składamy deck. Co w boosterach? Kodzik dla Was, nowy dodatek. Pewnie będzie można niedługo go wpisywać na live'a, bo na początku to pewnie nie. Taurosik, Ludicolo, oglądamy trochę nowe karty. Grimsley Move, będę musiał to przeczytać, sprawdzić, czy mi pasuje do tego. Charcadet, okej. To na pewno mi pasuje do talii. Bronzong i Pawmot, pierwsza karta. Pawmot chyba do niczego się nie przyda. Co dalej? Kod dla was. Kolejny Krakadet i to jest spoko, bo mamy dużo podstawek, także łatwiej je będzie wyszukać. Nie wiem jeszcze, czy wszystkie wrzucę do talii. To będzie trzeba przeanalizować. Battle Cage. Ok, chroni bencha. Pawmi. Snubbull. I proszę bardzo, jest Mega Heracross EX. Grasowy Pokemon. Fajnie, ale nie wiem, czy go wrzucę do talii, skoro jest grasowy, a moja talia jest ognista. Musiałbym zacząć mieszać energię. Tutaj jakby...
Ja na razie dostaję kurwicy, bo za mały ten wziąłem.
Za mały statyw. Mogę ci swój pożyczyć za chwilę, jak chcesz.
No, możemy spróbować, why not?
Toxel, Bronzor, Mimikyu, Alcremie, Lokix, Linoone i Ambipom.
Chociaż? Dobra, mamy to. Pierwszy Build and Battle w życiu i 3 boostery.
Kolejny booster. Zaraz was nagram, co trafiliście. Aipom, Gastly, Nymble,
Dobra, udało się to otworzyć mniej więcej.
Dizzying Wally, Confuse, okej.
Więc mamy Build and Battle. Pierwszy blok, let's see, jak to będzie.
Toxel, drugie Wally i Empoleon EX.
Mamy tak, talię, boosterki, promka, nie ma promki, ale mamy promkę i mamy Serluża.
Nie wiem, czy się przyda, szczególnie, że to stage dwójka, także musiałbym znaleźć do niego podstawki, a to nie jest gwarantowane.
Ej, i ma najlepsza promka ze wszystkich.
Tak?
Więc, no a nie?
Ceruledge najlepsza? No to przybij Ceruledge'a.
No i razem z Dominikiem mamy, kurczę, oboje tego, Serlużga, czy jak on się nazywa, ale imo git.
Ja bym powiedział, że Ceruledge.
Nigdy nie umiem tego wymówić, ciągle mówię inaczej.
No i git. <laughs> Nie miej klatki dla marzeń.
Więc stary. I oczywiście jeszcze 7 boosterków, więc na plus.
Gloom, Togedemaru i Zacian.
Talię zobaczymy potem. Ale najważniejsze to, co jest w tych. I tak pewnie trzeba będzie wyciąć dźwięk i nagrać oddzielnie, obstawiam. Bo będzie za głośno.
I ja jestem zbyt leniwy na takie rzeczy po prostu.
A ja zobaczę.
Energia, Bronzor, Trapinch, Krokorok, Jiggly Jiggly, Jumbo Ice Cream, wielkie lody, ale czad.
Pierwsza paczucha. Aipom. Gastly.
Ludicolo, Darumaka, Piplup i Toxtricity.
Okej. Ambipom i energia. Łapcie kodzik.
Ej, no jak trafię tylko dwa eksy, to openingowo jest bardzo słabo.
Stary, ja czarka wyciągam.
Ale może trafię też
U nas były trzy eksy, ale żaden, co by mógł
A zobaczymy. Pawmo,
coś
zostać.
Jigglypuff, Gloom,
idealnego do deku. Maletta, Charm, Honchkrow, Fire Breeder, Mega Charizard EX, proszę bardzo.
Jumbo Ice Cream, Ludicolo. Mega Charizard EX, ale EX-ik, ale EX-ik.
Ej, no, przyjmione.
Poważnie?
To dosłownie w tym samym momencie tego.
Co ty gadasz?
Patrzcie. <laughs>
Ej, bez kitu, w tym samym momencie Mega Charizard EX.
Proszę bardzo. Dobra. Opowiadaj, co trafiliście.
Mimikyu.
Pokazuj.
Mega Heracross EX. Ej, dobra, dobra.
Rotoma macie?
Sypie ten Fantasmal.
Switch.
Kurczę, trafiliście dużo lepiej niż ja.
No, ten by się przydał, nie?
Jedziemy dalej.
Ale Switch też super.
Ej, dobra.
Do talii będzie pasował.
Switch super.
4 dropiki. A jakie macie promki? Jaką promkę macie?
Flygonem gramy.
Flygon będzie grany, dobra.
Ej, z automatu cały czas wyrzucam praktycznie boosterek za siebie po tych live'ach, co mam, nie? Że rzucam za siebie boosterki.
Jaki śmieciarz jeden.
I na szczęście się łapię i poprawiam to, ale no, mam taki z automatu odruch Piloswine.
Kurczę, jak trafisz jeszcze Mega Empoleona, to już masz to samo co ja dokładnie.
No, no, no. No i mamy Toxtricity, czy jak on się nazywa, ale jest Arcik i to piękny Arcik.
A, lepiej no trafiali. O jest, proszę bardzo.
Co?
Charizard i Gengar.
Tu jeszcze chłopaki otwierają. Tu kolejne. Ej, ten Piplup jest mega fajny. On wygrywa moim zdaniem. Nawet z takim mega Charizardem. Co sądzisz o tym?
Myślę, że tak. Szkoda, że nie Charizard.
Ten drogi. Tylko każdy jeden by chciał, a otwierać to nie ma go. Dobra, tak, mamy talię. 6 Karkadetów, 4 Ceruledge i Moltres. 2 Ultrabole, czyli tak, bardzo krótka linia Pokemonów i skupiam się tylko na tym Ceruledge'u, Moltres jako backup. 4 Fire Breathery, żeby wyciągnąć 14 energii z deku, bo liczę, że to się wszystko poskleja w całość. 4 Retrievale, żeby zaatakować Ceruledge'em, który dokładasz do niego jedną energię i 4 basicowe wyrzucasz, żeby użyć tego ataku z ręki. Żeby raz nim zaatakować, potrzeba 5 energii. Gram energii 14. Żeby wygrać grę, gram na 4 prizy, potrzeba 20 energii w sumie zużyć, nie? Attachment i 4 do wyrzucenia. To jest... Gram 14 energii i 4 retrievale, nie? Czyli w teorii jestem w stanie zrobić to z jednym retrievalem luzu. Myślę o tym jeszcze, żeby wyrzucić Lili, na przykład, bo Hildy nie mogę wyrzucić, bo Hilda mi szuka Ceruledge'y. Wyrzucić jedną Lili albo jednego Fire Breedera, żeby dorzucić 15 energię. Chyba jeden Fire Breeder za energię mógłby polecieć, chociaż kurczę, nie wiem, zastanawiam się jeszcze. Każdy dostał jednego prize packa. No i proszę bardzo, jaki piękny dropik.
No ja trafiłem Glaceona, ale tu kolega Umbreona, więc Alex, pokaż Umbreona.
Masz Umbreona? Ale dropi z tych prize packów.
Tylko chciałem pozdrowić Kumosa, bo cały ostatni filmik go nagrywałeś i wiedz, że wygrałem z Dominikiem. Jestem lepszy od ciebie.
Fakty! Na turnieju może i 0-2, ale zobaczcie, jakiego pięknego Gengara dostałem. Ostatecznie kończę pre na jakimś bardzo odległym miejscu z wynikiem 2 wygrane, 3 przegrane. Ale miło się grało, otworzyłem karty. W końcu pojechałem na jakiś turniej taki lokalny. Także super. Mam nadzieję, że wam się relacja podobała. Dziękuję bardzo wszystkim wspierającym tego kanału. Trzymajcie się. Pozdro.